Hello people, hello, hello, z tej strony venomlazarus, po drugiej stronie Kirka Przymulas 1, hej.
A, dzień dobry.
To było okrutne, to było okrutne, to przypomina tak jak w McDonaldzie na przykład dostajesz kolę i już kończy się ta kola i lód tylko i takie.
<laughs> Siorbiesz, tak?
Jezu!
Patrzcie, patrzcie, dokończyłem.
Tak dokończył.
Dokończyłem, udekorowałem, wszystko pięknie, ładnie.
Kirka się pozasuwał tutaj, tutaj zrobił ściankę.
Patrzcie. Tak, tak.
Tak, tak, tak.
I teraz, czekaj, dobra. Chodź.
Co? Gdzie?
Robimy jajko, znaczy to.
Jajko. Niektórzy się pewnie pytali, o co chodzi z tym levelem, dlaczego <laughs> z endu wyszedłem z innym levelem, a wróciłem z innym. A no dlatego, kochani, że mówiłem wam, że mi się skraszowała gra i musiałem, kuźwa, <coughs> odzyskać save'a. No i akurat źle odzyskałem sobie ten expa. Źle wpisałem.
Bywa.
Ale to bez sensu, bo nawet, kurde, wpisałem sobie mniej niż <laughs> powinienem mieć.
No.
Bez sensu. Dobra, idziemy dalej.
Dobra, nie ten.
Tu? Ale tu jest creep. No! Ja tu strzelam do creepa, a ten... No. Nie, tutaj to wiesz co? Zaraz nam rozwali sufit. I owce zaczną nam lecieć w dół.
Ale mieliśmy zrobić ten.
Co?
Jajko na tego. Witchera.
Jakie jaj...
Masz rzeczy na Witchera?
Mam!
Wszystko? Popatrz, schody zrobiłem.
Mam!
Pięknie, ładnie, wszystko.
No, schody zrobił, pięknie, ładnie, nie wszystko. Co? Wiem gdzie, w kanalizacji chciałem powiedzieć.
Nie, poniżej tam. Tam gdzie...
Nie, nie tam, gdzie jest taka wielka powierzchnia, no zwariowałeś.
Jak nie?
Ja nie będę tam do niego napieprzał.
Jak nie?
To co ty?
Będziemy się chować i będziemy z łuku.
Ta, to...
Szkielet.
Aha.
Dobry. Idę to postawić po...
O, tu mi pasuje. O, tu. Czy wam to pasuje?
Gdzie tu? Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
No niżej.
Się.
Piwnica. Kanały.
A, kanały. Chcesz rozpierdniczyć kanały.
<laughs> Ja tylko patrzę, gdzie jest wyższy sufit. No tutaj na 4. Dobra, zróbmy to po fachowemu, no już niech ci będzie. <gasps> Ale bym zleciał.
Wow!
<laughs> Coś mi dupsko wysadziło. Ty, powiedz, że wziąłeś pochodnie.
Mam 12 pochodni.
No dobra, to oświetlaj końc rogi tutaj.
O.
Bo tu się przesunęła barykada, znaczy ta blokada.
Co ty tam jesteś? Czekaj, skąd to było? Co ty, Damian, pedał jesteś?
To nie mów tak brzydko.
A, z kapitana bomby.
Sam jesteś bomba. Bo cię zmutuję.
Tam są creepery, dużo creeperów.
Widzę. Dobra, ja je zdejmę, a ty tam pochodnie pierdzielnij, bo...
Oż, oż, łoż, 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 łoż.
Pipciu.
Gdzieś tu creeper, kurde, był. Chyba nie chcę wiedzieć, gdzie on poszedł.
No zabiłem go.
Ej, nie we mnie, idioto! Teraz muszę się Chodź tu.
Najedź się do syta i się zregeneruj. Czekaj, bo ja muszę tutaj pochodnie popostawić.
Ty wiesz, jaki tu parkour będzie?
Człowieku, tu będzie taki parkour, że ur dupy.
Ty, a złoto to weźmiemy.
A po co ci złoto?
Wiesz, no a z czego zrobisz bacona? A się odsłoniło teraz.
Mhm.
Wiesz, pozbieraj surowce, jakie jesteśmy w stanie zebrać. Dlatego, że bacona to by wypadało zrobić, no. Chociaż...
No, bo najprawdopodobniej dzisiaj robimy ostatnie 3 achievementy.
No ale myślę, że nie, bo zabraknie nam surowców, ale dobra.
Jakich surowców? Ile nam jest tego potrzebne? Bo ja nie wiem.
Nie wiem, czy cały musimy... No kilka staków.
Co?
<laughs> Mój kamyczek!
Nazbierasz się ze mnie chyba.
O, emeralda też. Nie no, wiesz, zbierzmy to wszystko, dlatego że kurde, jak przyjdzie Witcher, to on wszystko kurna zniszczy tutaj.
No tak, ale... Dzień dobry, Kripciu.
Creeper? Gdzie? Gdzie Creeper? Clipper! What the fuck? 23... No widzisz, szybciutko idzie.
15, 16 złota. Ruda węgla.
Coś gdzieś syknęło, ty.
Nie wiem. Nic nie słyszałem.
O Jezu, ile tutaj rzeczy! Chodź, chodź. Oj, węgiel też się przyda.
Cicho.
Coś gdzieś tu idzie. Okej.
Słyszę tylko zombiaki. O, ale bym sobie picie rozlał na komórkę. Uff, dobrze, że mam wodoodporny telefon.
Help! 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 Dużo ich? Dobra, leży.
No ale tak serio, ile nam jest potrzebne surowców?
No nie wiem, dużo.
Ona.
To mają być bloki, czyli 9 na 1 blok idzie.
No ta.
I to trzeba będzie na powierzchni zrobić. Bo beacon, ten promień nie przebija kamienia.
Mhm.
O Jezu, jeszcze tu złoto i tu złoto. Jeju, ile.
No, miałem 32 sztuki złota, 33.
Też mam 33. Poza tym wiesz, szkoda tego, bo kurde, jak Witcher zrobi burdę tutaj.
Zombie.
Szkielet, ja cię kuźwa widzę, debilu jeden. No. Tak to rozumiem. Leżeć i umierać. Znaczy umierać należąco. O, tu jest złoto, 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 złoto!
Czekaj, ochroń mnie na chwilę, zobaczę, ile trzeba na bacona.
Nie!
Tylko na ten achievement zobacz, ile trzeba.
Bacon Minecraft.
Weź sobie wpisz achievements na wiki. Minecraft achievements. I będziesz wiedział ile. Ja tylko nie wiem, jak ci mam ochronić, ja nie wiem, gdzie ty jesteś nawet.
Achievements Minecraft Wiki.
No i to jest ostatni ten... O, jak mi... O ty kolego! Na łeb mi skoczyłeś. Pełny pewnie trzeba zrobić.
Defeat the End. Tutaj Adventure tego.
Aha. Aż mi laguje, tyle potworów się tu...
Ej, jest, ale tu jest. Co, czemu tu jest aż tyle achievementów?
Gdzie? Jeden jest za zespawnowanie Withera, drugi jest za zabicie go, a trzeci za zrobienie bacona.
Construct a dispenser. Befriend five wolves.
Nie, no to nie, to w ogóle nie wiem, co ty oglądasz.
No, przeglądam achievementy z Minecrafta Wiki.
No to...
List of achievements. Przecież tu jest. A, bo to są, czekaj, z Xboxa One i PS.
<laughs>
<laughs> Create a full bacon.
O jeez. Full?
Full bacon, tak.
No, czyli dupa. Ile tam jest? No to...
Nether Star, 3 sztuki obsydianu i 4 sztuki szkła.
Dobra, a... To jest bacon, to jest ten, a jak zrobić pełny? Musisz całą wieżyczkę postawić.
146 bloków. 2 staki plus 36 bloków.
To ile? Masz kalkulator pod ręką?
1476 materiałów.
Ojej, czyli ile staków?
23 staki plus 4 minerały. Nie. Stack of blocks to jest 22 staki i 36 bloków, a minerałów to jest 23 staki i 4 minerały, czyli 9 na 9, 7 na 7, 5 na 5, 3 na 3 i bacon.
To my tego nie zrobimy. Czyli tego nie zrobimy.
Ale to jakich bloków jest w ogóle potrzebnych? Obojętnie jakich?
Obojętnie żelazo tan.
Dobra, ej, mamy 40 bloków lapisu lazuli.
No dobra, ja mam 43 a bloki już.
Bloki.
A ja nie wiem, czy lapis lazuli może być.
Sprawdzimy.
No też racja.
No. <laughs>
Ja to sobie wyrównuję teren od razu, nie?
Po co, jak on i tak to zniszczy wszystko? Przestań, chodź tutaj.
Bo szukam złota. O, proszę, ile.
Przestań.
Ale tato.
Pieprzysz głupoty. O, lapis lazuli i złoto, mnóstwo.
Nawet nie zdajesz sobie sprawy, co tu się będzie działo. No dobra, no. Chciałem powierzchnię płaską, żeby zrobić sobie...
On i tak zrobi takie nam dziury z dupy, że...
Dobra. I...
O kurwa. Przepraszam.
Się zaczęło już? The beginning, the beginning, the beginning, the beginning.
Gdzie on jest?
Ładuje się. Uważa, pierdzielnie zaraz. Gdzie on jest? Halo? O, co on tam robi? Shit! Off dupeczkę. Dobra, zaraz go załatwimy, mamy dobrą zbroję. Aj, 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 zaraz nie będzie zbroi w tym tempie. Sam chciałeś kuźwa go w tym miejscu tutaj. Mówiłem w piwnicy. Nie. Dobra, leży. Dawaj go z mela. Z mela ciśnij go.
Zablokowałem się.
Ła, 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 ła.
No i co? Bitches.
Beginning. Dziękuję.
Masz tego?
Masz talent?
Czy masz...
<laughs> Ty, czekaj, weźmy te pochodnie, pozbierajmy. Pozbierajmy surowce.
Uff. Ej, to było szybciutkie.
No szybciutkie, szybciutkie, ale wiesz. Możemy jeszcze raz. <laughs>
Nie mamy czaszek.
No właśnie. Idź do Netheru przynieś.
Spieprzaj, nie będę znowu, nie mam kilofa.
No po co kilof?
No, żeby wydobywać materiały.
<laughs> Myślałem, że coś o czaszkach będziesz mówił. Ale ile odsłonił materiałów, co?
No, dobra, to ja wracam na górę. Tepniesz się do
No dobra, myślałem, że przyniesiesz mi trochę pochodni tutaj, ale...
mnie.
Nie?
Nie.
Nie?
Nie.
Czy ty mi pyskujesz?
Tak.
Aha, widzisz? Czyli jednak powiedziałeś tak, a nie, nie. Nie. <laughs> Dobra, tutaj jedną pochodeńkę walniemy. I tu jedną.
Czyli ej, jest nam potrzebny obsydian.
Czemu?
No, do bacona podstawowego.
Ile?
3 sztuki.
A nie mamy?
Nie mamy. Mieliśmy tylko 4 sztuki wykopane specjalnie na ten.
A, na bacona. Nie na bacona, tylko na... Dobra, enchanta.
No. Czyli musisz iść na...
A Jezu, i znowu mnie wyrzucasz.
A ja się...
A ja cię pierdzielnę, co?
Idź na sam dół tam. Ja wezmę zaraz kilof i się teleportnę do ciebie i wykopimy.
Da. Nie podoba mi się ten pomysł.
I zrobimy bacona. Tylko zostawię materiały.
No nie wiem, czy może być lapis dla żuli.
Czemu nie?
No raczej nie bardzo, to ma być metal. Chyba.
Kuźwa, creeper. Wyjazd mi stąd! Dobra. Na dół mam iść, tak?
Para.
Dobra, to idę na dół.
Tak. To wrzucę do przepalania złoto.
Dokładnie. Wrzuć do przepalania 8 złota.
Nie.
Nie?
Nie.
Czy ty mi... Kuźwa, pająk?
Papająk?
O, żelazo. Żelaza mamy prawie stak. Tylko niestety... <gasps> O, o, o! Fuck, fuck, fuck! Wpadłem do dziury! Fuck! Help! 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 Wpadłem do czarnej dziury, weź kuźwa pochodnie!
A, dobrze.
Weź pochodnie! Weź pochodnie!
Dobrze, dobrze.
Weź pochodnie!
Dobrze.
Fuck, jaki tunel! Pierwszy raz jestem. Co tu robię? Co ja robię tu?
Co ty tutaj robisz?
Ta na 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 na.
10 pochodni wystarczy.
O! Tak, dobra, obojętnie, weź.
Dobra, czekaj, kilof jeszcze muszę sobie. Gdzie jest ten żelazny kilof?
O, jaki żelazny.
Znaczy diamentowy.
Ja mam ze sobą.
A, masz go ze sobą?
Ta.
Czekaj, ja muszę sam dla siebie.
Mam go ze sobą, ale kurna dziura to była, Jezus, ja stąd spadam. To kiedyś była... O, i skrzynkę weź, skrzynkę weź, będziemy mieli skrzynkę.
Mhm. Po co ci skrzynka?
Do dupy mi potrzebna, no kuźwa, jest skrzynka do wzięcia. Ta, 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 ta. No już?
Nie, muszę sobie kilof zrobić.
O, znowu spadłem. Ale kosteczki to wezmę. No idziesz.
No, <laughs> robiłem sobie kilofy, no.
No i ile można robić kilofy?
No i co?
Daj pochodnie. Ile dasz, tyle dasz. 5.
A, nie wziąłem skrzynki.
Jezu, jaki matoł! Mówię, weź skrzynkę, dobrze, dobrze.
Zapomniałem.
8, 8. No. A ja jestem ciekaw, co to jest, bo to jest taka skrzynka, wiesz, incognito, nie?
Gdzie ty w ogóle jesteś?
No tu wpadłem do dziury, nie widzisz?
Ale...
A ja nie wiem, gdzie ja jestem. Tu, nie, 8, zaraz.
Kim? A, wiem gdzie jesteś. To jest portal. Idziemy niżej po obsydian.
A masz diamentowy?
No, mówiłeś, że masz!
<laughs> No ja mam, a ty?
A mi po co?
A nie wiem. A po co ci? <laughs> O Jezu, drewna poszukaj chociaż, żeby zrobić skrzynkę.
Tu jest skrzynka przecież.
To zabieraj ją i chodź tutaj. Chodź, niuniuś.
Ludzie, dobrze, że ta seria się już kończy, bo już nie wytrzymuję.
Niuniuś. <laughs> Niuniuś.
Tuptuś chyba chciałeś.
To. Ty, nie mów nic, ja miałem kiedyś świnkę morską, która miała... Ała! Co to walnęło? To ty mnie walnęłeś, tak?
I co tam było?
Połszona, którego zaraz zużyję.
Nie, bo to killerowo jest. O.
Patrz. Albo nie. Dobra, nieważne, nie zużyję jej. Szkoda mi jej. Chodź, po ten.
Dlaczego? Co to za... Ty jeden potion tylko?
Tak. I 4 nuggetsy.
Też się przyda. Tam jest pan Creeper.
No właśnie próbuję go zdjąć zaraz.
O!
Wow!
<laughs>
Zrzucili mnie, dobrze, że spadłem do wody.
Ale farta, a ja prawie... Prawie zginąłem.
Skąd oni się kurwa biorą?
Ja myślę, że oni się wzięli z Hondurasu.
A, no to też prawda.
Dobra, ile tego potrzebujemy, mówisz?
3 sztuki. Nie wrzuciłem do przepalania tego szkła. Ej, czekaj, kop ten! Bo tam mówili, że ktoś tu jest skrzynka gdzieś tutaj.
No ale gdzie ja mam kopać?
Czekaj, zaraz. Zrobimy tak. Odsuń się.
Dziurkę? Idealnie to zrobiłeś. Idealnie.
Zamknij ryj.
Żeby mnie zalało.
Pomyliłem się.
Jak zwykle.
Dobra, już. Jest gicior. A, jeszcze tutaj jest prawo. Dobra, nieważne. Dobra.
Dzięki! Prawie tam byłem.
A, o. Spoko.
No i co tu?
Głupia woda.
No. Pod obsydianem. Jest obsydian. Dobra, ja się pokopię sobie tutaj pod obsydianem i będę wiedział, czy coś jest, no. Bo po co od razu kopać obsydian, żeby zobaczyć, że nie ma skrzynki, ty?
No.
No daleko jeszcze? Ale ja się pytam, daleko czy nie?
O, jesteś tutaj totalnie pod obsydianem i nic nie ma.
Tak, na razie nic. Tylko Idiota jestem, załatałem dziurek obsydianem.
<laughs> Skończyły mi się pochodnie.
Nie no, ja tu nic nie widzę, żeby było coś... Widzisz coś?
Nie. Postawiłem redstone'a.
Więc, kochani widzowie, jeżeli macie pomysł, gdzie to jest, to mówcie, ale nie tak, że kurna.
Może gdzieś tutaj.
Dobra, ja pozwolisz, że ja pokopię obsydian?
Czekaj. Ta. Kop se co chcesz, co mnie to interesuje.
Ja sobie kopię dziurę. Mogę?
Kopcie dziurę, kopcie dziurę. Czekaj, skąd to było?
To był...
Z Króla Lwa.
Kopcie dziurę?
No te, surykatki, tak mówiły.
No co ty? A ja myślałem, że to były pingwiny z Madagaskaru.
A kurde, szkoda, że nie. Ej, dobra, już starczy nam chyba tego. Ile wydobyłeś?
<laughs> Kuźwa, trzeci wydobywam.
Mhm.
A ja potrzebuję 4, tak?
3.
Aha, no to mam wszystkie 3. Chyba że tu jeszcze jest gdzieś... Aha, o kuźwa. Czego ty tam szukasz na dole? Zgubiłeś się?
Nie szukam
Boże, ile tu nietoperzy. Ja stąd idę, boję się. Kurna! Z nieba mi spadają zombiaki tutaj. Kurna. A się strzel w zadek, głupi. Nie, ja stąd idę. To jest kurna niebezpiecznie. Na łeb mi wszystko leci. Weź te...
na łeb, na szyję.
Zobacz, tam złoto jest.
Shit. Shit, creeper gdzieś spadł. 2 creepery.
No i co? O, zobacz jak fajnie.
Jajco. Pomyśl przez chwilę. A skąd to?
Jak fajnie, że... Co?
Jajco. Pomyśl przez chwilę. A to z jakiego filmu?
Nie wiem, nie oglądam polskich filmów.
A, debilu.
Teoretycznie jest tu dużo surowców jeszcze.
Teoretycznie.
Fuck.
Teoretycznie po co nam, skoro kończymy grę?
Teoretycznie, żeby zrobić bacona.
Sprawdźmy, czy ten lapis działa. No ja nie mogę.
Ale lapis jest dla żuli, no.
Ale to ma być pełne, wypełnione 9 na 9?
Pełny wypełniony.
A dobra, damy radę.
Gdzie tu jest wyjście? Co tu się kuźwa?
No możesz się teleportować do mnie, jak chcesz.
Bo jesteś już na górze?
Tak. Jestem przy tym.
Kirka.
Tam, gdzie był kiedyś ten dirt.
Jesteś przy tym.
Dirt.
<gasps> Poczekaj.
Au! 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 Au, to boli. To boli.
Bo to się bije, żeby bolało.
No dobra, to niech widzowie powiedzą, skąd jest ten.
Skąd jest Polak?
Nie.
<laughs> Co?
Jajco.
O Jezu, znowu.
Pomyśl.
Słuchajcie, on się tak podnieca tym tekstem. Weźcie mu, powiedzcie, napiszcie.
To jest mój ulubiony tekst polskich filmów w sumie.
Tak, Boże, ale on już mi kurna katuje mnie, bo nie, ostatnio się dowiedziałeś o tym, bo wcześniej miałeś ten spokój.
Ta, jasne, ta, no, mhm, jasne, mhm.
Tak, tak, dokładnie. O cholera, o cholera, aha, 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 8.
Aha. Skończmy tą serię, kurde, bo już nie mogę z tobą.
<laughs> Weź, bo cię zabiję, no.
Ale w sumie przynajmniej pod koniec serii zrobiłem schody.
<laughs> Ale to dobre, nie? Na koniec serii robić schody. Po co wcześniej?
Po co? Wcześniej się męczyli, kurde, pół godziny schodząc na dół.
Dobra, zajęte, Boże. Zabite. O, żelazo.
Teraz to by wypadało wziąć i to przepalić. Głupi kurna szkielet. Goń się szkielet i mnie tu już nie ma. Byłem i się zmyłem.
Byłem, znikłem i się zmyłem i mnie nie ma.
Znikło. Gdzie dalej tu? Boże, jak pokręcone te schody.
No.
<laughs> Tak trochę.
Tak trochę.
<laughs> Boże, skąd ten creeper tu się wziął? Kirka, to jest niebezpiecznie. <laughs> Wszystko chce mnie zabić.
8?
Tak, 8 razy mnie chce zabić. O, 6. No dobra.
Yo, bitch.
Trochę węgla mam. O, tu jest złoto.
Mam 63 bloki lapisu lazuli, idę na górę postawić je. Na razie, czekaj, 9 na 9, 7 na 7, 5 na 5, 3 na 3 bacon, nie.
Czy szkło do przepalenia dałeś? Nie. A czy piasek mamy do przepalenia? Czy to może być ten pomarańczowy, czy co to jest?
Chyba może być. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7,
Red sand? Może być. Ile tego piachu potrzebujemy? Szkła?
3, 5 sztuk.
Dobra.
Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 7, 8,
Normalnie fabryka. 8!
9.
9! No dobra, trochę dobroci mamy, tylko węgla brakuje trochę. Dobra, to przepalmy. Wypijmy za błędy. Co?
Jajco.
Ojejku i... Dobra, już skończę, to jest tak nudne, że Jezus, tylko się pochlastać czerstwym bananem, no. Dobra, a jak to się robi tego bacona?
Nether Star na samym środku. Na dole obsydian.
Aha. A, dobra, już czaję.
Szkło na zewnątrz.
No dobra, mamy. Achievements i teraz pozostało nam tak naprawdę tylko ten jeden zrobić. Ale full beacon, Boże kochany.
Full bacon, no.
Zrobiłeś cały?
<laughs> Nawet nie zrobiłem, nie wyłożyłem 9 na 9 całego.
Żartujesz.
No.
Zabrakło ci bloków.
Tak.
No Jezu, pierdoło. Można co sprawdzić, czy to działa.
Jak?
No zaraz zobaczysz. Wezmę sobie od ciebie trochę bloków. Czy akurat może być lapis? Wystarczy położyć i zobaczyć, czy się zaświeci, nie? A raczej dobrze mówiłem, że nie.
Nie zaświeci się?
Nie. Może być tylko złoto, żelazo, diamenty i emeraldy.
Diament. No to...
No to wszystko, co mamy, przerabiamy na bloki. Ile mówiłeś, potrzebujemy bloków?
Tam 1000 coś?
Bloków. 2 staki i 36 sztuk, czyli 2,5 staka bloków.
Bloków.
Rozumiesz to? Bloków.
Do zrobienia.
Redstone nie może być.
Nie.
Ja pierniczę.
Ten tu, kurna, <laughs> zrobił ścieżkę zdrowia. A co to takie duże? 9 na 9?
No 9 na 9, 7 na 7, 5 na 5, 3 na 3 i bacon na samej górze.
7. A, masz rację, 9 na 9. O kurde. O kurde! Tam się przepala trochę tego, nie? <laughs>
<laughs> Nie.
Kochani widzowie.
Najgorszy koszmar, jaki doznałem w ostatnim czasie.
No to co, napiszcie mi w komentarzu może, czy mamy to robić, czy już możemy odpuścić. Nie, dobra, co myśli Kirka? Wypadałoby, czy nie?
Myślę, że na koniec serii możemy... Nie, nie możemy oszukiwać, tak się nie robi.
Tak się nie robi. Całą grę nie oszukiwaliśmy, tylko tam wszędzie, tylko trochę, bo jest pieprzony.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Tyle udało mi się na razie wyciągnąć.
What? Nie, dobra, kochani, ja tego nie zamierzam robić.
Dobra, czyli kończymy serię. To chodź tutaj.
Czekaj, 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 czekaj. Ach. Ciii. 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 9, 3, 6, 7, 8 i 9.
Ta.
Ło, kaktusy na razie mogą iść sobie w cholerę. Musicie, kochani, wybaczyć, że cheatujemy, ale takiej ilości surowców może i byśmy znaleźli, ale to by zajęło, no, bez sensu bagatela, kurde, kilkadziesiąt godzin, myślę, kopania. Bo to trzeba by było tak naprawdę całą mapę przekopać.
Odsuń się.
Wiesz o tym?
No.
To nawet w zwykłym Minecrafcie jest trudne do zrobienia. No bo to jest surowców tyle, że o. 8. 8 surowców, 8 pięter, co? I ostatnia warstwa.
3 na 3. Bacon.
I bekon.
Jej! Skończyliśmy grę!
Jaki ładny bacon. Czekajcie, ciekawe, czy coś gdzieś tu się odsłoniło? Nie, to już nic nie było takiego, nie? Co byśmy powinniśmy wiedzieć na ten temat?
Cii, właśnie sprawdzam.
Ech, dobra, żeby nie było. Hie, hie, hie.
Właściwie to...
Czekaj, kończymy tą serię, tak?
Nie, inną. <laughs>
Czekaj, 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 czekaj. Ja mam pewien pomysł.
Nigdy nie wiem, jak to na tym teksturpaku kliknąć.
Skoro kończymy tą serię...
Tak? Ty, przestań się bawić z TNT. Ja już cię kuźwa znam.
Wziąłem tylko to, co mam ze skrzynki. Mam wyłączonego game moda. Creative'a znaczy.
Z jakiej skrzynki?
Zdobyliśmy 16 tego.
A z której?
Chodź, idziemy do magazynu. No, do jednego z monumentów.
Z której? A, dobra.
Chodź, do magazynu, kończymy serię.
Dobrze.
Niszcząc wszystko.
I siebie też.
Siebie też.
Kochani, mam nadzieję, że wam się podobała seria. Była, myślę, że całkiem fancy fancy. Więc było przyjemnie. Popatrzcie sobie tutaj wszystko. Czekaj, ja tu pochodnia była czerwona. Zabrałeś? Zabrałeś.
Mam ją ze sobą.
Dobra. W najbliższym czasie, znaczy nie, za jakiś czas będzie kolejna część, czyli Minecraft Captive 3. Jak się nazywał? 3?
Rise of Atlantis.
Rise of Atlantis. Jeżeli mi się da namówić, to może nagramy to w trzech, czyli ja, Kirka i Mardart, ale to trudno powiedzieć, jak jeszcze dlatego nie obiecuję, zabieraj to stąd, to tutaj postawimy. O. A. Więc, kochani, no, cieszę się, że dotrwaliście do końca, nie? Kirka. Bo z takimi wariatami jak my to tragedia. To kaktusa na żelazie, tak? Bardzo mądrze. Smacznego?
Jest kaktus na żelazie. <laughs>
<laughs> Nosem wciągnąłem. Więc komentujcie.
O! Subskrybujcie i żegnamy się do następnej części.
Dokładnie. Trzymajcie się i hejka!
Hejos.
O kuźwa! Słyszałem kowadło. Przeżyłem!
A ja też. Bye bye.
Dobra. Bye bye!